Z kolei podjeżdża i coraz mocniej atakuje Piotra Śmiałka. To jest walka o trzecią pozycję. No a tutaj dosyć mocny dzwon Patryka Witkowskiego. Ale musi uważać Piotr Śmiałek, bo tuż za nim z kolei jest Mateusz Łuczak i też tam jest gotowy do ataku, ale się zagotowało teraz.
Oj, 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 oj.
Jerzy Glac ma trochę przestrzeni, a z kolei za nim Śmiałek, Łuczak, Żerebiec. Oj, będzie atak!
Kwiatkowski.
Jest atak Kuby Kwiatkowskiego. Kuba Maciejewski spada na drugą pozycję. Czekał, czekał, męczył i wymęczył lidera tego wyścigu. Jakub Kwiatkowski, Albert Sołduszkiewicz to są dwie pierwsze pozycje. Kuba Kwiatkowski w tym białym samochodzie, Albert Sołduszkiewicz w tym zielonkawym. I tu już <laughs> to się porobiło na tym pierwszym zakręcie.
O la la.
To był właśnie Kuba Kwiatkowski, jeśli dobrze zauważyłem. Którzy cały czas jadą dosyć blisko się. Ach, no i tutaj rykoszetem oberwał Patryk Krutyj.
No rozjechali się trochę panowie na drugiej, trzeciej, czwartej, piątej pozycji. Oj, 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 oj.
I tam pachniało kłopotami już od jakiegoś czasu.
<laughs>
Problemy w pierwszym zakręcie w La Source. Szerzej tutaj pojechał od wewnętrznej Rafał Szołtysek.
Uuu, jajaj.
Próbuje się wcisnąć, ależ tam się zakotłowało w środku. Z każdym kolejnym okrążeniem po prostu może być trudniej, chociaż przy tak zbitej stawce też łatwo tego typu wydarzenia i to jest Patryk Werbowy.
Daniel Libront w walce z Igorem Wąsowskim. Czy się zmieszczą? No nie zmieścili się i stracił na tym.
No nie.
Aż mechanicy uporają się z zmianą kół, a tutaj walka.
Adam Kotarski, Daniel Libront.
Właśnie Libront nie udaje mu się odrabiać przynajmniej na razie tych strat.
Śmiałek, Szołtysek, Szołtysek wbija się teraz dosyć mocno od wewnętrznej, może dojść do kontaktu, nie doszło, ale wyrzucony na zewnętrzną mocno Piotr Śmiałek teraz miota nimi po całej szerokości toru. Szołtysek, Śmiałek, walka o drugą pozycję.